Hello everybody. I think that game was like going practically way how we planned. Oh, you okay. How we planned, especially we was focusing already from first second on a tough defense and big pressure everywhere on the court, and I think that this give us a lot of credit, especially like on the second game in Zielona Góra.
Witam Państwa. Jeżeli chodzi o mecz, to wydaje mi się, że w większości przebiegał tak, jak to sobie zaplanowaliśmy. Od początku byliśmy przygotowani na presję na całym boisku, w każdym jego centymetrze i myślę, że tą presję wytrzymaliśmy. Byliśmy przygotowani na twardą obronę i myślę, że zrealizowaliśmy to, co zamierzaliśmy. I mecz był podobny do tego, jak był drugi mecz w Zielonej Górze.
Basically, all the game go in direction that we will make some gap and result plus, and home team will try to catch us. They, of course, I think spend a lot of energy in this, and they play also very tough. But on the end, I think that all our response was enough good, enough quality and good response, what practically on the end decide the game. I can remark one more time that our like really, really powerful defense, I think, disturb a lot home team, and that is the main reason of our win. Congratulations for my team, especially also for opponent team and fans who was good like always here in this gym. But in basketball, one team need to win. We are now in a solid position, nothing is a finish. We'll try now to recover, focus and ready, and Saturday, Sunday make a similar job like tonight.
Mieliśmy kilka takich, rzekłbym, dziur w meczu, gdzie drużyna przeciwna starała się nas dogonić, odrobić tą stratę. Stracili na tym bardzo dużo siły, przez co my bardzo dobrze odpowiadaliśmy na te ich pogonie. Myślę, że w tych właśnie elementach zrobiliśmy to, co potrzebowaliśmy i należało zrobić. Również ta nasza twarda obrona pomogła nam w odniesieniu tego zwycięstwa, ponieważ drużyna gości, gospodarzy, przepraszam, również straciła na tym bardzo dużo siły i to było główna przyczyna, dlaczego wygraliśmy ten drugi mecz. Teraz musimy powrócić do swojej formy fizycznej, zrobić odnowę biologiczną, pozostać skoncentrowani na kolejny niedzielny mecz i wykonać taką samą robotę. Jednak wiadomo, no, to jest koszykówka. Chciałbym podziękować tutaj i pogratulować swoim koszykarzom, koszykarzom gości, również tutejszym kibicom, bo atmosfera jak zawsze była tutaj bardzo dobra, ale jedna drużyna musi wygrać, druga przegrać, więc teraz kolejny niedzielny mecz.
Dziękujemy bardzo. Oliver Stević, zdobywca 22 punktów.
Mogę spróbować po polsku? <laughs> Dzień dobry wszystkich. Pierwsze chciałbym pogratulować mojemu zespołu na wygranym na bardzo ważnym tym meczu i podziękować naszym kibicom, którzy przyjechali się tutaj dopingować nas. Myślę, że bardzo dobrze zaczęliśmy ten mecz, podobnie jak drugi mecz. Kontrolowaliśmy zbiórkę, która bardzo ważne, jak na przykład w pierwszym meczu bardzo dużo przegraliśmy te walki o zbiórkach, także zaczęliśmy bardzo dobry ten mecz, dużą energią, z bardzo dobrą obroną, rotacją, ale na pewno nie można trzymać tak 20 minut. Straciliśmy trochę tę siłę w drugiej kwarcie i nie trafiliśmy otwartych kilka rzutów i zespół Słupska wrócił do meczu, ale to, co zrobiliśmy w pierwszej kwarcie, to zrobiliśmy to samo w trzeciej i lepiej kontrolowaliśmy całą drugą połowę. <clears throat> W pierwszym meczu w domu Słupsk trafił, nie wiem, 97 punktów, dzisiaj 68 na nich boisku, także myślę, że to jest wielka, wielka różnica i naprawdę zagraliśmy bardzo dobry mecz. Pierwszy w obronie, a potem było łatwiej zagrać w ataku.
Dziękujemy i przechodzimy do pytań.
Oliver, to spośród tych trzech spotkań to było takie najłatwiejsze dla ciebie wpadłeś na rozgrzewkę tam pod koszem, 22 punkty. Dzisiaj robiłeś tam wszystko. To był taki z tych trzech taki najłatwiejszy, czy zupełnie to jaka jest twoja forma ten co z dnia dzisiejszego?
No myślę, po prostu kiedy cały zespół gra dobrze, to jest łatwiej grać, nie? Dzisiaj Koszarek nie trafił, nie wiem, w pierwszej połowie dużo rzutów, ale bardzo dobrze asystował w tym meczu, także myślę, że czasami jest uda, czasami nie, ale musisz walczyć cały mecz na maksa i zobaczyć, jak to skończy.
Z kim się panu lepiej gra? Z Koszarkiem czy z Choczem?
No dla mnie jest naprawdę obojętnie, bo grałem z Wolterem cały sezon, ile nie wiem, 6 miesięcy, coś takiego. Także teraz Łukasz przyjechał, no, dla mnie naprawdę obojętnie, dla mnie nie ma różnicy.